Mózg stanowi zaledwie dwa procent masy ciała. dwa procent. I to maleńkie dwa procent wykazuje zapotrzebowanie na energię rzędu dwudziestu do dwudziestu pięciu procent całości energii dostarczanej do naszego ciała. I to jest to zapotrzebowanie min-, minimalne, które występuje tylko wtedy, kiedy ciało pozostaje w stanie spoczynku, czyli śpimy, oddychamy, yy, kontroluje mózg, kontroluje yy, temperaturę ciała, pracę narządów wewnętrznych. Wtedy to dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent wystarcza. Ale co się dzieje, kiedy, y, wzrasta jego aktywność? Naukowcy, y, wyliczyli, że mózg generuje w ciągu doby średnio między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt tysięcy myśli. No jest to gigantyczna praca i ta gigantyczna praca, ta przegigantyczna ilość impulsów nerwowych wymaga kolosalnej ilości energii. I żeby to wszystko, y, doskonale działało, my ten mózg, ty i ja musimy doskonale nakarmić. Mam na imię Ewa i dzisiaj opowiem Ci, czym w sposób najbezpieczniejszy nakarmić nasz mózg, żeby jego praca była jak najbardziej optymalna. Podzieliłam te produkty na grupy, wyszło mi ich dziesięć i według takiej, takiego jakby zapotrzebowania ilościowego, ile, ile z tych, z tych grup produktów potrzebujemy dostarczyć. Na pierwszym miejscu znalazły się węglowodany. Węglowodany złożone. One są potrzebne do prawidłowego funkcjonowania całego ciała. My potrzebujemy energii do, do wszelkiej aktywności fizycznej. Nasze organy potrzebują energii, żeby zdrowo funkcjonować. I ta energia jest czerpana z, z węglowodanów. Dlaczego węglowodany złożone? Bo my mamy bardzo łatwy dostęp do, do szybkich dawek energii. Węglowodany proste są szybko, łatwo przyswajalne i w błyskawiczny sposób dostają się do organizmu.
I mamy taki sto-, skok, skok energii, który powoduje, że im jest, im jest wyższy skok, tym potem mamy gwałtowny spadek i to docieranie tego, tego paliwa, no, zaczyna, zaczyna powodować takie, takie, takie huśtawki. Nie, nie jest to taki jakby stały, jednolity dostęp. Węglowodany złożone rozkładają się bardzo powoli i ta energia, którą, którą dostarczają, jest uwalniana w sposób no, niemalże ciągły. W związku z tym ciało, jak i mózg mają do niej no, nie, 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 nieprzerwany dostęp. My jesteśmy aktywni, kiedy jesteśmy pełni, pełni energii, kiedy nasze ciało jest pełne energii, ale kiedy ciało traci energię, energię traci też mózg. Warto o tym pamiętać, że kiedy jesteśmy, jesteśmy słabsi, jesteśmy w gorszej kondycji, zdarza się, że, że mamy jakiś gorszy dzień, te, te posiłki były nieregularne. Przekłada się to na sposób, w jaki pracuje mózg, a wtedy no, widać wyraźnie, że spada zdolność koncentracji, błyskotliwość, refleks. No i, i jest to, jest to odczuwalne w różnych, w różnych momentach naszego życia. Gdzie, gdzie te węglowodany złożone można znaleźć? W całej masie podstawowych produktów, które znajdują się w każdym domu. To są, jest pieczywo razowe, pieczywo pełnoziarniste, pełnoziarniste makarony, gruboziarniste kasze, płatki owsiane. To wszystko, co stanowi bazę, taki podstawowy składnik naszego pożywienia. I to jest to, co jest tą bazą, tą podstawą i co powinno się znajdować zazwyczaj praktycznie w każdym, w każdym posiłku. No, z węglowodanów, jeżeli już mamy złożoną tą podstawę, przechodzimy do ryb. Ryby, rybki, rybeńki, wszystko to, co ma skrzela i płetwy, zawiera w sobie bogactwo kwasów omega trzy i omega sześć. I żeby nie te, nie te, nie te związki, to już w okresie płodowym mózg, układ nerwowy ludzki nie byłby w stanie się prawidłowo rozwijać. Szwedzi, którzy są prekursorami w badaniach wpływu diety, takiej spożywania, spożywania ryb i ich wpływu na, na rozwój. Wymyślili takie, takie badanie, przeprowadzili takie badanie, gdzie badano kobiety, które w okresie ciąży spożywały dwie porcje ryb tygodniowo przez całą ciążę. No i badano później I Q tych dzieci po jakimś czasie i okazywało się, że te dzieci miały I Q wyższe nawet o sześć punktów od dzieci tych matek, które miały dietę zdecydowanie uboższą i tych ryb nie spożywały. Żeby było ciekawiej, to przebadano też młodych mężczyzn i ci mężczyźni, którzy spożywali ryby częściej niż raz w tygodniu, ich I Q było wyższe nawet o jedenaście punktów od tych, którzy sobie tych ryb odmawiali. Warto więc z nich korzystać. Ryby spożywane przynajmniej raz lub częściej niż raz tygodniowo są w stanie opóźnić starzenie się komórek nerwowych nawet o cztery lata. To warto wziąć sobie do serca, bo z mózgu zawsze jest pożytek, a czy to będą dwa, trzy czy cztery lata, to myślę, że te ryby warto sobie włożyć do diety. I, i dieta bogata w ryby, ponoć według w dalszym ciągu tych szwedzkich naukowców, ma duży wpływ na opóźnienie pojawiania się zmian w mózgu związanych z chorobą Alzheimera. Mo-, może zabiegać, zapobiegać udarowi, no i spożywanie ryb może zapobiegać też depresji. Jest jeden mały kłopot. Ryby w tej chwili są hodowane w tak, w tak intensywny sposób, że oprócz całego bogactwa tych dobrodziejstw, które mają w sobie, mają niestety całą masę toksyn. I kiedy sięgamy po ryby, warto szukać takich z dobrego źródła. No tu naukowcy mówią, żeby i dietetycy, żeby korzystać z, z dzikich ryb. No to, to może być, może być trudne, ale warto, zdecydowanie warto o tym pamiętać. Trzecim takim produktem, który ma istotne znaczenie, a o którym bardzo często zapominamy, ja widzę, że rzadko one się w sposób taki planowy i przemyślany pojawiają w diecie, a mianowicie orzechy.
No, jeżeli ktoś ma problemy alergiczne, no to zdecydowanie tutaj musi uważać. Natomiast nasz stary, poczciwy orzech włoski to po prostu jest tutaj mistrzostwo świata, jeśli chodzi o dobrodziejstwa, jakie w sobie niesie. Przede wszystkim omega trzy, wspomniany wcześniej już przy rybach, witaminy, minerały i po prostu ogrom magnezu, który wpływa na nas wyciszająco i uspokajająco, żelazo, które działa anty, anty, antyanemicznie, przeciwdziała anemii. No i co było dla mnie zaskoczeniem, melatonina. Melatonina, jak wiesz, jest związkiem, który w ciele ludzkim synchronizuje rytm dobowy czuwania i snu. I w przypadku zaburzenia tego rytmu warto sięgnąć sobie po garść orzechów, najlepiej włoskich. Wszystkie inne orzechy, do jakich mamy dostęp, nerkowce, czy, czy brazylijskie, czy migdały, czy arachidowe, te wszystkie orzechy, owszem, tak, mają te wszystkie substancje, natomiast mają ich o połowę mniej. Dlatego ten klasyczny polski, polski, włoski orzech, warto po niego sięgać i sięgać w miarę, w miarę regularnie. Ponoć orzechy włoskie nie tuczą. Że orzechy włoskie nie tuczą i można zjadać ich nawet garść dziennie. Z innymi opiniami też się spotkałam, że przy spożywaniu orzechów też trzeba troszkę uważać, bo są bardzo kaloryczne, ale myślę, że zostawię Ci to już do własnej, własnego uznania, żeby według własnego upodobania tego orzeszka sobie do diety wprowadzić. Naprawdę warto. Ja go sobie przez pełen czas, przez pewien czas ustawiłam na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o produkty, które mnie osobiście bardzo dobrze robiły na pamięć. No ale będzie jeszcze jeden, jeden produkt, który wybije się na pierwszym miejscu. Ale po, po orzechach takim produktem, który bardzo potrzebny jest w diecie dla, dla dobra, dla zdrowia całego ciała, ale i dla funkcjonowania mózgu, to są wszelkiego rodzaju tłuszcze roślinne. Tłuszcze roślinne głównie tłoczone, tłoczone na zimno. I począwszy od tych naszych tutaj tradycyjnych, rzepakowy, słonecznikowy, No nie pamiętam, jakie tam jeszcze te oleje są dostępne, ale to są te, te takie podstawowe. Warto sięgać również po te mniej typowe. Orzech, olej z, olej z pestek winogron, olej tłoczony z orzechów, olej tłoczony z ryżu. Jest to pewnego rodzaju takie, takie urozmaicenie i warto by te tłuszcze, mimo różnych diet, po które sięgamy, żeby także się znalazły w diecie, w jadłospisie, bo cała masa witamin no, wymaga, wymaga do przyswojenia przez, przez organizm obecności tłuszczu. Część z nich, jak wiecie, jak wiesz, jest rozpuszczalna w tłuszczach, część w wodzie. No, woda w naszym ciele jest obecna non-stop, natomiast tłuszcze najlepiej roślinne dobrze jest wprowadzić do organizmu z zewnątrz. Zatem zachęcam do dodawania ich do, do potraw, do sałatek, oczywiście w ilościach odpowiednich. Do tłuszczów roślinnych zaliczyłabym również awokado. To taki dosyć mało popularny, egzotyczny owoc, który jeszcze nie, nie, nie zagościł na stałe w naszych, w naszych domach, w, w jadłospisach, ale warto, warto po niego sięgnąć. Ja awokado bardzo lubię i nawet nie wiedziałam teraz, przygotowując ten materiał, doczytałam, że jest po prostu super, hiper owocem pełnym wszelkiego dobra. Przede wszystkim magnez, który działa wyciszająco i też pomaga w zasypianiu. Żelazo, tak, ta, ta, też potrzebne, działające anty, no przeciw, przeciwdziałające anemii. Potas, witaminy z grupy C, E, K, te witaminy takie uspokajające z grupy B. I jak, jak na owoc przystało dość nietypowo, awokado jest źródłem bardzo bogatego, bardzo łatwo przyswajalnego białka, dużo, dużo łatwiej przyswajalnego niż białko zawierające się w, w krowim mleku. Więc uważam, jest to, jest to świetna sprawa i warto by, by sięgać po, po awokado i szukać, próbować, wprowadzać do diety. Awokado Ma w sobie także związek, który nazywa się tyrozyna. Tyrozyna poprawia pamięć, szybkość, jasność myślenia jest, jest bardzo, bardzo przydatna w tych procesach, ale jest jeszcze odpowiedzialna za syntezę w naszym ciele dopaminy i noradrenaliny, czyli dzięki, dzięki tyrozynie pośrednio możemy cieszyć się dobrym samopoczuciem, równowagą, spokojem. No i na koniec ciekawostka, ponoć awokado jest afrodyzjakiem. Ale to już tak przy okazji i dla zainteresowanych. I na półmetku tej mojej listy znalazł się super owoc. Owoc bardzo popularny od dłuższego czasu. Od kilku lat obserwuję, że pojawia się co roku na targowiskach, w sklepach i jest, jest lubiany szczególnie przez dzieci, ale myślę, że, że wszyscy bardzo chętnie sięgają. Po co? Po borówkę amerykańską. Borówka amerykańska przez naukowców ustawiona jest na pierwszym miejscu pośród owoców, które mają dobroczynny wpływ na ludzki organizm. Ten dobroczynny wpływ nie tylko sprowadza się do wpływu na pracę naszego umysłu. Borówka amerykańska ma całą masę no, witamin, jego drobne inne owoce także możemy, powiedzmy, z nich korzystać, natomiast borówka amerykańska, można powiedzieć, rządzi. Ma działanie zapobiegające chorobom nowotworowym, zapobiegające chorobom serca i bardzo istotne, że borówka spożywana w dużych ilościach, trzeba pamiętać o, o pewnej takiej regularności, że boróweczkę spożywamy regularnie, w dużych ilościach i no, dzięki, dzięki niej będziemy cieszyć się, mam nadzieję, sprawnością naszego mózgu przez, przez długie lata. To jest ta pierwsza piątka, ta pierwsza piątka podstawowa, ta baza, bez której w mózgu trudno by było doszukiwać się błyskotliwości i, i szybkości i, i jasności myślenia i koncentracji i równowagi. To wszystko jest potrzebne.
A my, chcąc skorzystać z naszego mózgu, dobrze jest zapewnić mu jak najlepsze paliwo i myślę, że sięgajcie po te produkty, a w następnym odcinku opowiem o tej następnej piątce, gdzie znajdzie się przynajmniej jeden punkt, który i dla mnie też był zaskoczeniem. Do zobaczenia.